Witam tutaj Jaro. No niestety pickem się nie udał, ale przejdźmy do konkretów, czyli co się stało. Tu mieliśmy oczywiście dobrze. Tu się posypało wszystko. FaZe odpadło na BNE, Liquid odpadło na Spirit, Vitality odpadło na ENCE. NIP zrobiło 0-3. ENCE prawie przeszło. Ale to jest nieważne w tej kwestii, ponieważ BO1 jest, no powiedzmy sobie, randomowe. Widziałem statystyki tamtych prosów obstawiania analizy. No u nich też cienko, tam pojedyncze przypadki miały 5 na 9, więc nie mogę się wstydzić. Statystyki, które się pokażą tu, pokazują, że tylko 30% przeszło do dalszej fazy, więc nie jest źle. Ale najbardziej żałuję tego Liquid, to co zrobili tam, co oddali Vertigo. Zresztą Vertigo to też nie jest mapka, <laughs> że oddali cztery drużyny, które odpadły. Ja to sprawdziłem. FaZe, Liquid, Vitality, NIP. Wszystkie wzięły Vertigo jako swój pick i wszystkie go przegrały. To się nie dzieje, no. No cóż, no. <laughs> Dobra, mamy tu Champion Stage. Tu mogę więcej powiedzieć, bo jest BO3. Jest mniej randomowości. Więc można ładnie opowiedzieć historię. Outsiders Fnatic. Outsiders zdecydowanie lepsza drużyna. Drużyna, która się dobrze pokazała. Cichy contender na Majora? Nawet można tak powiedzieć. Tu jest Major zaskoczeń. MOUZ Cloud9. Cloud9 ma szansę na wygraną, o ile się nie wywalą na MOUZ. Bo tu jest największe 50-50 z tego wszystkiego. MOUZ dobry miks onlinerów. Dalej sobie na pewno by nie poradzili, ale Cloud9 poradzi sobie dalej. I tu jest ten problem. Więc mimo wszystko wezmę Cloud9 jako tą lepszą drużynę. Team Spirit Heroic. Heroic było bardzo dobre. Przegrał tylko na Cloud9 w tych grupach, więc nie ma się czego wstydzić. Spirit męczyło, męczyło. Ostatnia seria z Liquid pokazała mi, że mogą mieć szansę, ale myślę, że Heroic nadal jest lepsze. Furia Natus Vincere. To będzie mecz, który będzie zaskoczeniem pewnie, bo bardzo równo idą te drużyny. Jak się wydaje, tu ładne 3-0 na Furii. Navi wymęczyło, wymęczyło na Big. Jak ktoś się na Big męczy, to wiecie, co to znaczy. Cyk. Outsiders Cloud9. Cloud9 jest faworytem, dlatego go tu wezmę. Choć nie zdziwię się, jak Outsiders wygra ten cały interes. Bo tu górny bracket według mnie wygra tego Majora, to jest pewne. Tylko kwestia, kto to będzie. Fnatic najmniejsze ma szanse z tych czterech.
A tu powiecie, to są faworyci, jest Heroic, Navi, nawet ta Furia. O ile nie będzie, wiecie, hype'u na Rio, to raczej nie ma co liczyć. Tu Heroic Furia. Dla trybun zrobimy Furię. I tu damy, że Cloud9 wygra. Tak czy tak, jeżeli tu zgadłem dwa dobrze, czyli ta góra sama i tu raczej Heroic, no to i tak już goldzik będzie. Na spokojnie. Update picks potwierdzam. No i tak wygląda pickem. No cóż, teraz czekamy na zniżkę. Zrobimy pewnie jakiś opening. Tu jakieś może, nie wiem, potwieram takie kapsułki, autografiki, zobaczymy sobie jakieś crafty. No bo to wiadomo, już te naklejki będą tanie, więc będzie można je smarować na każdą broń. Dobra, nara.